Czy to możliwe, że cywilizacja nieznająca stali, koła ani nowoczesnych narzędzi potrafiła wznosić konstrukcje, które nawet dziś budzą respekt inżynierów i pozostają poza zasięgiem współczesnej technologii? Gdy patrzymy na pozostałości starożytnych kultur Ameryki Południowej, zwłaszcza Peru, trudno nie zadać sobie tego pytania. Mury Sacsayhuaman, masywne bloki w Ollantaytambo czy perfekcyjnie dopasowane ściany w Cusco. Wszystkie te budowle, mimo upływu wieków i braku cementu, zachowały zadziwiającą precyzję i stabilność, której nie potrafimy jednoznacznie wytłumaczyć. To właśnie te konstrukcje stały się punktem wyjścia dla jednej z bardziej kontrowersyjnych teorii w świecie alternatywnej archeologii. Hipotezy, że ludy andyjskie znały technikę zmiękczania kamienia na długo przed pojawieniem się Europejczyków. Choć dla wielu brzmi to jak legenda, istnieją relacje, które każą na moment zawiesić sceptycyzm. Jedną z nich jest historia peruwiańskiego księdza o nazwisku Lira, który przez kilkanaście lat badał lokalne mity i podania. Twierdził, że natrafił na informację o roślinie zdolnej zmiękczać kamień, substancji pozwalającej formować skałę niemal jak glinę. Choć nie istnieją dziś żadne dowody na istnienie takiej rośliny, sama idea przetrwała. Powraca w publikacjach, wywiadach i dokumentach. W tym kontekście często pojawia się nazwisko Grahama Hancocka, dziennikarza i autora książek, który od lat podważa oficjalne wersje historii. Choć sam nie wspomina o zmiękczaniu kamienia roślinami, w jego pracach pojawia się inna, równie intrygująca teza. Istnienie zapomnianej, zaawansowanej cywilizacji, która mogła przekazać potomnym wiedzę technologiczną daleko wykraczającą poza to, co przypisujemy ludom prekolumbijskim. W tym ujęciu monumentalne konstrukcje jak te w Cusco czy Machu Picchu nie są efektem przypadkowego geniuszu, lecz śladami technologii, która została zapomniana. To, co przyciąga uwagę badaczy i turystów z całego świata, to sposób, w jaki ogromne bloki zostały dopasowane bez użycia zaprawy. Pomiędzy niektóre nie da się wsunąć nawet ostrza noża. Krawędzie bywają nieregularne, a mimo to całość łączy się z zadziwiającą precyzją. Oficjalna nauka tłumaczy to użyciem prostych narzędzi z kamienia i brązu oraz czasochłonnym dopasowywaniem elementów metodą prób i błędów. Wielu inżynierów podkreśla jednak, że nawet dziś trudno osiągnąć taki poziom dokładności bez zaawansowanych narzędzi pomiarowych i maszyn CNC. W tym miejscu pojawia się teoria geopolimerów.
Hipoteza, że niektóre starożytne kultury znały technikę wytwarzania kamiennego betonu, który można było formować, a następnie utwardzać. Co ciekawe, podobne sugestie pojawiły się także w kontekście egipskich piramid. Niektórzy badacze twierdzą, że przynajmniej część bloków mogła być odlewana na miejscu. Gdyby te metody rzeczywiście istniały, wyjaśniałoby to zarówno precyzję wykonania, jak i brak klasycznych śladów obróbki. Jeśli założymy, że w dawnych czasach istniała technologia pozwalająca formować kamień, podobnie jak współczesne materiały kompozytowe, cała historia cywilizacji może wyglądać zupełnie inaczej niż uczono nas w szkołach. W takim ujęciu hipoteza o zmiękczeniu kamienia przestaje być egzotyczną opowieścią z peruwiańskiego folkloru, a zaczyna funkcjonować jako realna alternatywa wobec niepełnych lub niewygodnych akademickich wyjaśnień. Oczywiście sceptycy mają tu mocne argumenty, bo nauka musi opierać się na faktach, nie na legendach. Problem w tym, że wiele kontrowersyjnych struktur zostało zniszczonych, przebudowanych lub wtórnie wykorzystanych. Dziś trudno z całą pewnością powiedzieć, które z nich są dziełem Inków, a które mogą pochodzić z epok nawet znacznie starszych niż zakładamy. Już w XIX wieku podróżnicy wspominali o lokalnych opowieściach o cieczy zdolnej rozpuścić kamień i uczynić go podatnym na formowanie. Niektórzy twierdzili, że widzieli ściany o dziwnych kształtach, jakby materiał był nadtopiony i zastygł na nowo. Choć brak twardych dowodów potwierdzających te relacje, ich liczba i spójność sprawiają, że trudno je całkowicie zignorować. Warto też zwrócić uwagę na brak odpowiednich narzędzi. Na wielu stanowiskach archeologicznych w Peru nie odnaleziono żadnych metalowych narzędzi zdolnych do cięcia twardych skał, takich jak granit czy andezyt. Co więcej, nie ma klasycznych śladów po mechanicznej obróbce, które powinny być widoczne po użyciu młotów lub dłut. Zamiast tego znajdujemy idealnie gładkie powierzchnie, zakrzywione linie i szczelne styki. To wszystko stawia pod znakiem zapytania oficjalne teorie. Bo nawet jeśli założyć, że kamienie obrabiano prymitywnymi narzędziami, jak wytłumaczyć aż taką precyzję?
Część badaczy wskazuje na alternatywne metody, np. działanie temperatury i wody. Kamień mógł być podgrzewany do ekstremalnych temperatur, a następnie gwałtownie schładzany, co prowadziło do mikropęknięć i ułatwiało dalszą obróbkę. Taki proces byłby technicznie możliwy, choć niezwykle czasochłonny i wymagający ogromnych ilości drewna. Problem w tym, że nie pozostawia wyraźnych śladów, które po setkach lat można jednoznacznie zidentyfikować. To właśnie w tej przestrzeni, zawieszonej pomiędzy nauką a niewyjaśnioną tajemnicą, działają tacy autorzy jak Graham Hancock. Choć nie mówi on wprost o zmiękczaniu kamienia, zadaje pytania, które wielu boi się postawić. Co jeśli nasza wizja przeszłości jest niepełna? Co jeśli niektóre z najstarszych budowli świata nie były dziełem lokalnych społeczności, ale spadkiem po zapomnianych cywilizacjach, które zniknęły, zostawiając jedynie fragmenty swojej wiedzy? Zwolennicy o zapomnianych cywilizacjach zwracają uwagę, że podobne techniki budowy megalitów występują na różnych kontynentach. Od Peru, przez Egipt i Turcję, aż po Japonię. Mimo dzielących je tysięcy kilometrów, odmiennego języka i kultury, wiele z tych miejsc łączy charakterystyczna cecha. Ogromne kamienne bloki, ściśle dopasowane, bez zaprawy, ułożone z zadziwiającą precyzją i zgodnie z zasadami geometrii oraz astronomii. Powtarzalność tych wzorców prowadzi do hipotezy, że w odległej przeszłości mogła istnieć globalna sieć wymiany wiedzy lub nawet jedna zaawansowana cywilizacja, której fragmenty przetrwały w formie ruin. Dla Grahama Hancocka kluczowa jest myśl, że ludzkość mogła utracić cenną wiedzę wskutek globalnej katastrofy, która wymazała z map wcześniejsze osiągnięcia. W samym Cusco widać to wyraźnie. Niższe partie murów złożone są z ogromnych, precyzyjnie dopasowanych kamieni, a wyższe z mniejszych i mniej starannie ułożonych. Sugeruje to, że starsze warstwy mogły pochodzić sprzed epoki Inków, co potwierdzają lokalne legendy o tajemniczym narodzie budowniczych. Zresztą sami Inkowie przyznawali, że wielu struktur nie wznosili sami. Pytanie brzmi, jak to w ogóle było możliwe bez metalowych narzędzi, bez dźwigów i bez znajomości koła? Niektórzy badacze sugerują metody czysto mechaniczne. Ścieranie, wielokrotne dopasowywanie, piłowanie. Ale taka technika byłaby skrajnie czasochłonna i niepraktyczna przy takiej skali budowy.
Dlatego pojawiają się alternatywne hipotezy. Może wykorzystywano ciepło i wodę do osłabiania struktury kamienia? Może znano minerały, które chwilowo zmieniały jego właściwości? A może część tej wiedzy naprawdę pochodziła z czasów i źródeł, które dziś trudno nawet zidentyfikować? Nie mamy jeszcze jednoznacznych odpowiedzi, ale coraz więcej odkryć każe przynajmniej zadać pytanie, czy historia ludzkości jest rzeczywiście tak dobrze znana, jak przyjęto w oficjalnej nauce.